<laughs> Dobra, tam widzę, że pająki dojechały świnkę. Tutaj jest takie duże gniazdo. Widzę też złotego pająka. I te wszystkie na mnie poleciały. Na te złote trzeba uważać, bo one tak skaczą, jak powalone. Czekajcie, fajnie by było sobie ubrać zbrojkę. Gdzie ona była? Tutaj mamy tą zbrojkę. Tylko czekajcie, wróćmy się tutaj może, żeby ją ubrać. Dobra. Nawalimy tym pająkom. Chyba łatwo. Zresztą zobaczymy. Nie, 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 ucieczka. Nie, no dopadł nas ten największy. Troszkę przykozaczyłem. Fajny jest ten hambat mega. <laughs> I się wywaliłem. Trudno się mówi. Czekajcie, wody się napiję, jak się gra nowa tworzy. Chyba zagramy sobie jeszcze raz tą postacią. Kim my dokładnie graliśmy? Aha. Drwalem. Tak jakoś na początku nie byłem chętny do tego, żeby, wiecie, brać jakieś inne postacie niż tą podstawową. Ale teraz coraz bardziej podoba mi się, jak zaczynam rozumieć tą grę, granie innymi, chociaż niektóre dla mnie są takimi uselessami typowymi, że się jej nie opłaca ich brać. Mógłbym spróbować niby tą inżynierką, która była dokładnie tutaj, a konstruktorką, ale nie ma co. To brzmi ciekawie, ale też nie ma co. To też brzmi ciekawie, ale widzicie te statystyki. <laughs> Dobra, możemy sobie spróbować nim zagrać. Ta gra może nie potrwać długo. Mamy 10 kamyków. Rozumiem, że to jest nasz ziomek, u którego możemy chować rzeczy. Mamy hełm skauta i tyle. Mamy jeszcze to i możemy ładować kamieniami. <laughs> Możemy się bawić z naszym psem, tak? Wow, kozacko. Nie wiem, czy to jest pies dokładnie, ale Woby się nazywa. I trzymam kciuki za niego, że będzie jakoś przydatny. Chciałbym znaleźć jakiegoś moba, żebym mógł sprawdzić, jak działają te nasze kamienie. Mam nadzieję, że te kamienie się nie robi z kamieni takich, które się kopie. Nie no, już tak naprawdę mam dość grania tą postacią. <laughs> Tak true. Nie wiem, czy czasami nie wyjść z gry i albo się nie wywalić specjalnie, czy coś. Chodźmy się wywalić specjalnie. Nie podoba mi się ona całkowicie. To nie jest to, co chciałem osiągnąć. Dobra, to co? Mamy questa znalezienie czegoś, co nas może zabić. Może okazać się to... O, słyszałem coś. Może się to okazać wcale nie takim łatwym zadaniem. Ale zobaczymy. Najlepiej by było znaleźć świnki albo pająki. Ale czy łatwo jest to zrobić w grze Don't Starve Together? O, możemy zaatakować ul.
Nawet nie mam jak go zaatakować, więc... Aha, on jest uczulony na pszczoły. No i kozacko. Ale że one mnie nie atakują? Może się podpalę samemu? To jest taka misja samobójcza trochę. O, sanity mi spadło do zera. O kurde. <gasps> Umarłem. Jak to się mogło stać? Chyba stałem w ogniu i tego nie zauważyłem. <laughs> Dobra. Gramy sobie teraz, wiecie czym? Nie no, nie wiem, czy chcę zagrać robotem. Tak zawsze to był mój cel, bo go można podlepszać niby śrubkami. I to brzmi jak spoko opcja, tylko lipa, że liczba tych śrubek jest ograniczona. Więc może jeszcze raz drwalem. Dobra, gram jeszcze raz z drwalem. Trudno się mówi. Trzymam kciuki, że tym razem nam się uda. Nie no, będę biegał z tą zbrojką. W ogóle hełm sobie zrobię teraz. Nie jak jakiś dzban bez hełmu będę biegał. Bo ten hełm chyba jednak jest potrzebny do czegoś. Okej, ta niby ma hełm od razu. W sumie wygląda to spoko opcja na start. To też wygląda jak spoko postać, ale mam zablokowaną. Dobra, więc czym chcę sobie zagrać? Z drwalem sobie jeszcze raz zagramy. A czekajcie, jak wrócimy sobie, to on też wygląda jak koksu. Dobra, gramy sobie drwalem. Nie będziemy próbować tamtych postaci, bo znowu mi się nie spodoba i znowu się specjalnie wywalę. Okej, teraz trafił nam się świat, w którym normalnie mamy jagody, a nie... Nie mam pojęcia co, <laughs> ale te inne owocki. Nie pamiętam, jak one się nazywały. Więc co, zbieramy sobie drzewo na start. W sumie to taki typowy run jak zawsze. Czyli zbieramy sobie krzaki, idziemy szukać złota, kopiemy złoto. Jesteśmy gigakozakami, zakładamy sobie pierwszą bazę, szukamy oazy. Nie no, teraz nie będziemy sobie szukali oazy, oczywiście, bo teraz zauważyłem, że to był troszeczkę głupi pomysł od razu na początku szukać. Ale myślę, że będziemy eksplorowali świat i przy okazji ją spotkamy. Tak wiecie, najpierw sobie założymy bazę gdzieś tutaj, później zaczniemy sobie eksplorować i przez przypadek trafimy i sobie tam się przeniesiemy, jak będzie już lato. Dobra, zetniemy sobie te drzewo. Fajne jest to, że ta postać ścina tak szybko te drzewa, no bo to jest najbardziej denerwująca rzecz, jaka jest w tej grze, że wiecie, idziecie sobie ścinać drzewo i to trwa tak długo. Jeszcze jak musicie ściąć tych drzew dosyć sporo, bo na przykład potrzebujecie aż 30 drewna, to musicie ich ściąć aż 10. I wiecie, to jest giga nudne. Nie wiem, co robić z tymi kasztanami, chyba będę to odsadzał. No, raczej tak. Pomimo tego, że chciałbym troszeczkę tego bossa.
Okej, tutaj mamy już od razu sawannę obok nas. Dosyć ciekawie, bo na sawannie zazwyczaj są bawoły, wiadomo, że nie zawsze. Ale warto by było sprawdzić, czy czasami na tej ich nie ma. Dosyć sporo trawy też tutaj jest. Fajna sawanna nam się trafiła. I co? Będą tutaj jakieś bawoły, czy tak średnio? Nie będziemy szukać na całym, tylko po prostu się przebiegniemy. I jak znajdziemy, to znajdziemy, nie to nie. Widzę, że kup tutaj prawie wcale nie leży, co by oznaczało, że ich tutaj nie ma. Mamy jeden krzemień, podniesiemy go sobie. Jeszcze jeden nam brakuje, żeby ogarnąć sobie pickaxe. Więc co, biegniemy sobie tą ścieżką w poszukiwaniu biomu z kamieniami złotymi. Tutaj mamy świnki, jeden domek, czy będzie ich więcej? Mamy wioskę świnek nawet. Fajnie, fajnie. Nie będziemy im zabierać marchewek, chociaż ładnie tutaj rosną tak obok siebie. Myślę, że tak aż głodni nie jesteśmy. To jedzenie jest o wiele słabsze, bo ono daje tylko nam 9,4 głodu, a tamto dawało chyba nam 12,5 i jeszcze jedno życie, z tego co pamiętam. Nie jestem tego pewien. I jeszcze z jednego krzaka wypadały 3. Więc tam to było o wiele, wiele lepsze. To wygląda jak giga shit. Okej, tutaj widzę jakieś pająki, tutaj widzę może początek kamiennego biomu. Nie, tutaj mam tylko jedną skałę niestety. Ale kierujmy się właśnie w tą stronę, żeby odszukać ten biom. Tutaj mamy bagna, nie chcę wchodzić na bagna, bagna są złe, ale przebiegniemy się przez nie. Dobrze, są w miarę krótkie. Wydawało mi się, że Chestera słyszałem, ale może mi się tylko wydawało. Okej, tutaj są pająki. Świnka. Ciekawe, czy się będą bić ze sobą. <laughs> Nie no, myślałem, że przejdę tak, że uruchomię te pająki i ta świnka im pokaże, kto jest kozakiem. Tutaj jest kolejna baza pająków. Kurde, no nie, no poszedłem w jakąś złą stronę, no bo tutaj na pewno nie znajdę tego, czego szukam, czyli kamieni. Znaczy zwykłe kamienie to może i znajdę, ale tych złotych to może być o wiele ciężej. Fajnie by było tutaj sobie też pościnać te drzewa, ale to później sobie przyjdziemy, podpalimy sobie po charcoala. Teraz się przebiegniemy chwilę przez bagna. Trzymajmy kciuki, że żadna macka nas nie dojedzie. Małe są te bagna, ale jest jeden krzak przynajmniej. No, tylko jeden krzak jest naprawdę. Myślałem, że będzie ich troszeczkę więcej. Jeden to nas nie ratuje w żaden sposób. Okej, tutaj dalej jest sawanna. Czekajcie, to jest ta sama czy inna? Nie, dobra, to jest inna, bo za daleko już jest. I tutaj mamy bawoły.
Które w ogóle one się mogą bić z innymi przeciwnikami, a one mają aż 1000 życia. Więc tak naprawdę jeżeli przyjdzie atak psów, to możemy sobie biegać wokół bawołów, no i te psy się skupią na tych bawołach. I te bawoły powinny je wyjaśnić, a my je chyba później możemy uleczyć trawą. Chyba, bo nie jestem tego pewien, na pewno możemy je karmić trawą. Co z logicznego punktu widzenia pokazywałoby nam, że właśnie tak też możemy je leczyć. Okej, mamy chyba biom kamienny, więc fajnie. Tak, mamy złote kamienie, super. Możemy się nim na nich skupić. Nie wiem, czy też zauważyliście to, ale na tych odcinkach teraz mówię trochę cicho. Ale to dlatego, że jest późno. Ale już o tym opowiadałem, dlaczego nagrywam o tej godzinie, przez ten internet przytyrany. Ale spoko, w sumie to te odcinki będą się wrzucać jakieś 6 godzin, to jak wstanę sobie o 8:30, to i tak powinienem zdążyć z odcinkiem na 10. Tak też miałem takie rozkminy, jak będę chciał później w przyszłości dodawać te odcinki, bo teraz to nagrywam tak, że dzisiaj wieczorem sobie siedzę, nagrywam, no i jutro przez cały dzień już macie te odcinki. No i nie wiem, czy w przyszłości nie będę chciał robić tak jakby jeden dzień do przodu, że dzisiaj nagrywam odcinki i wy je będziecie widzieli dopiero tak jakby za 2 dni. A na następny dzień będziecie widzieli te z wczoraj. Dlaczego tak? Dlatego, że jak na przykład będę chodził już do roboty czy coś i po pracy będę chciał, bym musiał wracać na chatę, no i wiecie, nazywać te wszystkie odcinki. Ej, czekajcie, tak teraz sobie uświadomiłem, że w sumie to, co mówię, nie ma sensu, bo nie muszę tego robić od razu po pracy, tylko jak wrócę później. Wow. Ale teraz rozkminę załapałem. Czemu ja przez cały czas myślałem, że to będzie ciężkie, żeby to zrobić, a teraz sobie uświadomiłem, że to w sumie easy. A nie, dobra, i tak to będzie musiał być na drugi dzień, bo teraz nazywam te wszystkie filmiki rano, a wtedy nie dam rady już rano, w sensie, że głupio by mi było wstawać rano godzinę szybciej <laughs> i nazywać filmiki na ten dzień, bo lepiej po prostu to zrobić po powrocie, jak ma się więcej czasu. Wiadomo, że jak ma się więcej czasu, to też będzie się wtedy mniej efektywnym, ale trudno. Ile mamy złota? 8? Trochę sporo. Czy tam omijaliśmy kamienie zwykłe? Omijaliśmy. Kurde. To się wrócimy zaraz i ich trochę rozłupać, ale widzę, że się robi wieczór. To co, wezmę sobie pochodnie, zrobię i pozbieram sobie tutaj te wszystkie krzaki. Jak będzie dzień, to pójdę tam dokończyć moją robotę. Widzę też, że mało jedzenia mam. No ale co, trudno się mówi. Tutaj troszeczkę jest tych krzaków. W sumie to jedzenia mam wystarczająco. Nie będę jadł tego nieusmażonego. Ale jak sobie to usmażę, to powinno mi wystarczyć do fulla. Zastanawiam się też, czy z tej strony sobie właśnie bazy nie zrobić póki co, no bo tutaj mamy te wierzby, tutaj mamy dużo takiego, wiecie, przyjaznego biomu, wcale nie mam jakichś żab, ani w ogóle czegoś, co by mogło nam przeszkadzać. Co by oznaczało, że miejscówka jest na mega kozaku. Jeszcze bawoły są blisko, to też jest ważne. No, blisko, dokładnie tak. <laughs> Miałem już wątpliwości, czy to jest aby na pewno blisko. No ale tak, jest blisko. To co, lecimy sobie tutaj w dół. Okej, tutaj będą żaby. A to też jest w sumie jakimś tam plusem. Tutaj jest jakaś skała. Myślałem, że znajdziemy jakiegoś bossa czy coś, bo zazwyczaj obok takich miejsc są jakieś bossy. No ale widzę, że nie ma. Weźmy sobie sikierkę. Te rzeczy nam wpadają do eku ze strasznym opóźnieniem. Jak na przykład sobie nacisnę na to. Nie, dobra. Teraz się to w miarę szybko stało, ale przed chwilą jakoś to tak się opóźniało. Nie wiadomo dlaczego. Dobra, chyba tyle już nam powinno wystarczyć. Zaraz sobie ogarniemy Science Machine, plecak i w ogóle wszystko. To też sobie ogarniemy, żeby mieć włócznie. Zbrojki na razie nie będziemy robić, chyba że pościnam jeszcze trochę drzew. Dobra, racja, pościnam sobie te drzewa, póki jest dzień, a w nocy będę ogarniać sobie tą bazę. Ten dźwięk siekiery, nie wiem, czy oni to zrobili specjalnie, żeby był taki denerwujący, czy co, ale jest mega denerwujący. Okej, mamy tutaj kilka dużych drzew, dokładnie 3, więc sobie je szybko pościnamy. Nie będziemy mieli jak wykopywać. Póki co korzeni. Ale spoko, nie musimy tego robić wcale. Ciekawe, czy te korzenie one same po jakimś czasie znikną, czy one tutaj będą czekać, aż je wykopiemy. Zobaczymy to za jakiś czas. Ale mega podoba mi się to, że te drzewa tak szybko rozrastają się, że po 3 dropy, znaczy po 2 dropi. Bo przez cały czas się bałem, że te drzewa mogą się skończyć w tej grze. Miałem takie myślenie przez jakieś 15 odcinków, dopóki nie odkryłem, że zawsze dropią z wierzb po 2. Okej, to jest duże drzewo, czy małe? Chyba też duże. No tak, to też było duże. I tutaj też jest na pewno duże. Mamy już więcej niż 20. Ale dalej będziemy sobie ścinać, no bo potrzebujemy go dosyć sporo. Bo na jedną skrzynkę trzeba aż 16 albo 12, nie pamiętam, żaba. Nie no, idziemy <laughs> sobie, bo ona jak podejdzie, to będzie nas dręczyć. I jeszcze przyjdą jej ziomeczki, to w ogóle. To drzewo urosło, ale ono wcale dalej nie jest duże. Chyba. Czekajcie, zetnijmy sobie i zobaczmy, czy one to są już duże drzewa, czy nie. Nie, to są jeszcze małe drzewa. To zignorujmy. I co, gdzie sobie ogarniamy tą bazę? Tak, żeby było troszeczkę dużo miejsca. Myślę, że tutaj jakbyśmy wykopali Teo i ścięli ten pieniek, to by było idealnie. Więc co, ogarniamy sobie miejsce na ognisko oraz Science Machine oraz włócznie oraz skrzynkę.
Oraz plecak. Ciekawe, czy nam starczy. Starczy nam na wszystko, spoko. Dobra, teraz co ja miałem ogarniać? Miałem ogarnąć sobie skrzynkę, która była tutaj. O, już mi się głos łamie. Muszę się zaraz napić czegoś chyba, żeby to naprawić. Dobra, mamy skrzynkę, mamy włócznię. I mamy zaraz zbrojkę też. Dobra, tylko gdzie była ta zbrojka? Tutaj. Na kozaku. Co potrzebujemy, żeby zdobyć ten hełm? Tak właściwie to jednej liny i jednego... No świnek. Gdzie te świnki miały swoją bazę? Daleko? Nie no dobra, to jest kawałek jednak. Nie chce mi się tam iść póki co. Dobra, a żeby ogarnąć sobie... Dobra, do tego potrzebujemy Alchemy Engine, okej, rozumiem. Na Alchemy Engine na pewno potrzebujemy więcej drewna. Więc obiegniemy sobie okolice i pościnamy trochę. Z tego co pamiętam, to potrzeba aż 16. No ale spoko. Damy radę chyba jeszcze przed wieczorem. Chociaż będziemy musieli trochę dołożyć do ognia. Dobra, jednak może nie damy radę, bo widzę, że tutaj te wszystkie drzewa są takie małe. Okej, tutaj są jakieś duże. To te dwa zetniemy. A i tak nie wydropi nam wystarczająco, bo mamy tylko ten tak jakby porę wieczorową. Na wydropienie aż jeszcze wyższa matematyka. Jeszcze, kurde, teraz jak to wykopałem, to jeszcze 5 i do tego dwóch do tak jakby ogniska, czyli 7. Okej. Czyli dwa drzewa. Nie, dobra, to damy radę jednak na spokojnie. Tylko fajnie, żebyśmy zdążyli przed tym, jak będziemy głodni na maksa. Okej, no i co? Ścinamy sobie jeszcze to drzewo i mamy wystarczająco. Chyba dokładnie tyle, ile potrzebujemy. W sumie to nawet o jeden więcej. Ale chillera. Wracany jest do bazy. Ogarniamy sobie to. Póki nie ma nocy, nie będziemy rozpalać ogniska. Znaczy, przed nocą raczej nam się skończy jedzenie, to i tak będziemy musieli rozpalić, no ale to trudno. Przerobimy sobie troszeczkę tego kamienia. Nie wiem, ile dokładnie potrzeba, ale chyba już powinno nam starczyć. Dokładnie tak. I mamy Alchemy Engine. I teraz możemy sobie rozpalić to nasze ognisko. Kasztanów nie będziemy smażyć, jedzmy sobie póki co to. Ciekawe, ile to daje jedzenia. Takie ile daje, nieprzepalone 9,4, a to daje 12,1, czyli tyle co nieprzepalone jazzberries, chyba tam to się tak nazywało dokładnie. Nie, tamtego nie przepalałem, więc nie wiem dokładnie, jakie efekty tam to daje, ale myślę, że takie efekty na propsie nawet. Rozsadzę sobie jeszcze te drzewa, może zdążę przed nocą.
Gdzieś tutaj na przykład. Ciekawe, czy ja te drzewa tutaj tak w rządku posadziłem, czy one same się tak posadziły. Okej, fajny las będziemy tu mieli. Tylko żeby też nie był za duży, no bo wtedy może być lipa. Nie no, jestem prawie pewien, że takie posadziłem tutaj, bo one są jeszcze małe i tak, wiecie, rosną strasznie blisko siebie. Okej. Dobra, stoimy sobie tutaj, ja sprawdzę sobie, ile się odcinek nagrywa. W sumie wy też to widzicie, że 19 minut. Możemy sobie pogarnąć tutaj jakieś rzeczy, znaczy co możemy sobie skraftować, w sumie popatrzeć. Okej, to jest chyba coś nowego, co dodali niedawno, albo mi się tylko wydaje. Nightmare Fuel. Jestem ciekaw, jak możemy coś z tego skraftować. Tutaj mam jakieś hełmy. Wow. Beekeeper hat. To brzmi ciekawie. To też mi się podobało, Bushhead, znaczy Bushhead. Też fajne. Wow, tutaj możemy z 8 kiełków. O, z 8 kiełów. <laughs> Tak, to jest... Aha, nie, to są zęby psa po prostu. Myślałem, że z kłów. Okej, ciemno się robi i noc. To może sobie jednak dołożymy trochę tego. Tutaj możemy coś ciekawego skraftować. Niby tak, niby nie. Tak właściwie to tego nie chcemy. To fajnie by było skraftować. To tego nie potrzebujemy, tego nie potrzebujemy, nie potrzebujemy. Tutaj chyba gdzieś była ta chatka dla ptaków. Chyba że mi się coś wydawało. Nie no dobra, jednak i tutaj nie widzę. Wow, bumerang. To też wygląda fajnie. Tu, wow. To jest chyba ta pułapka, w którą musimy postawić ich dużo, żeby psy w to wbiegały, bo tak w sumie łatwo się je kraftuje dosyć, więc jestem prawie tego pewien, że jak później będzie dużo psów, to będziemy musieli sobie z tego pole ustawić, żeby przetrwać łatwiej. Tutaj widzę, że prawdopodobnie to jest taki huragan, który rzucamy. Nie mam pojęcia, jak zdobyć te pióra, ale te rogi są z kóz, które spotkaliśmy już w jednym z naszych runów, tylko w jednym niestety, więcej nie. Gunpowder. Co możemy robić z gunpowderu? Czy tutaj możemy jakieś wybuchy robić, czy coś takiego? Brzmi to kozacko. Dobra. Czy mamy gdzieś tutaj jakieś pająki wokół? Chodźmy sobie pozwiedzać tutaj naszą okolicę, bo póki co nie mamy co tutaj robić takiego ciekawego. Na pewno chcielibyśmy porobić sobie kilka uli, ale tutaj jak widać nie możemy tego robić, bo nie mamy pajęczyny. Fajnie by było dojechać jakąś bazę pająków. Pewnie jakąś mijaliśmy. Tutaj jedną mijaliśmy i tutaj były dwie. Kawałek drogi. I co, naprawdę tutaj nie ma domów świnek? Nie ma. Fajną mechaniką jest to, żeby jednak karmić te świnie tym mięsem od... tym potwornym mięsem, chyba tak to się nazywało, bo wtedy one się zamieniają w te dzikie dzikie świnie i dzięki temu wydropi z nich o wiele więcej itemów, ale lecimy sobie ogarniać te pająki, walkę z nimi w ogóle. Wow, czemu ich go nie zaatakowałem, tylko tam pobiegłem, dziwne. Dobra. I lecimy sobie dalej ogarniać te pająki, chociaż mamy wystarczająco już na siatkę, ale spoko. Dobra, to w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.